Surowe kontrole potwierdzają, że kranówka jest zdatna do picia. Woda butelkowana nie podlega tak surowym przepisom i badaniom, a przy tym nie ma też dowodu, że jest zdrowsza. Niektóre naturalne wody mineralne zawierają dużo większą ilość minerałów niż jest to zalecane, na przykład dla niemowląt czy też małych dzieci. Istnieją też obawy dotyczące zagrożenia związanego z substancjami chemicznymi zawartymi w plastiku używanym do produkcji butelek. Opakowania plastikowe po zużytej wodzie mają też znaczący szkodliwy wpływ na środowisko. Już od kilku lat w czterech wejherowskich szkołach, szkole podstawowej numer osiem, numer jedenaście i dwóch budynkach szkoły podstawowej numer dziewięć znajdują się poidełka w ramach programu Poidełka w szkołach. Wszystkie ujęcia wody pewiku wyposażone są w stacje uzdatniania, w których prowadzony jest proces mający na celu obniżenie zawartości związków żelaza i manganu do poziomu odpowiadającego obowiązującym przepisom. Woda dostarczana przez pewik spełnia wszystkie określone przepisami prawa normy jakości wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi. Badania przeprowadzone na bieżąco przez certyfikowane laboratoria własne i obce gwarantują, że woda z sieci wodociągowej jest smaczna, zdrowa i nie wymaga dodatkowego uzdatniania za pomocą filtrów domowych.